Siemanko, witam was serdecznie i zapraszam na kolejną partię Gwinta. Dzisiaj pod lupę weźmiemy talię <clears throat> Królestw Północy utworzoną na maszynach z dodatkiem niebieskich pasów. Zapraszam. Zobaczymy, jakiego rywala przyniesie nam dzisiaj los. Poziom 9, niedawno nowy sezon. Także trzeba się troszeczkę odbijać od dna. No zmyślnie to sobie wymyślili, obniżając nam poziomy za każdym sezonem. Zachęcają nas do dalszej gry, a co za tym idzie do odwiedzania Gwinta i nabijania kolejnych godzin. Także no z dziewiątki myślę, że na trójeczkę pasuje się dostać, ale zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy przede wszystkim, ile czasu będzie do gry. Oho, widzę potwory. Białe zimno, czyli podejrzewam, że może być to talia dzikiego gonu, podobna do tej, którą posiadam. Ale zobaczymy zaraz. Dobrze, w pierwszej rundzie będziemy chcieli namnożyć trochę tych pasów, ale kurczę, może to być ciężkie, no ale nic, będziemy się starać ich troszeczkę tutaj namnożyć. Podejrzewam, że to jest talia gonu. Namnożyć ich tyle, ile się będzie dało. Dobrze, zacznijmy od zduplikowania. Później myślę, że warto będzie zagrać z desantu morskiego zwiat, potem przywołać jeszcze posiłki i może z oneiromancji zagrać jeszcze megaskop. Zobaczymy. Dobra, tutaj już mamy w tym momencie, kurczę, białe zimno. Dobra, spróbujmy w ten sposób, żeby najpierw sobie... Właśnie, bo potrzebujemy też na drugim tym. Zagram megaskop z tego powodu, że potrzebujemy też na drugim rzędzie, żeby nam się pasy tworzyły, bo tak to jeśli wrzucimy tutaj Jana i jeszcze dwóch zwiadowców plus pasy, to tak naprawdę zapchamy sobie cały rząd i nie będziemy mieli możliwości przeniesienia ich do drugiego rzędu. Okej, no tutaj wiadomo, co się stanie. Będzie nas chciał tego pozbawić, ale to nic. Zduplikujemy sobie tak czy tak. Kolejne pasy nam wskoczą. Pytanie, czy teraz nie zniszczy nam tych pasów. Zobaczymy. <clears throat> W każdym razie mamy już 3, 4 pasy. Ok.
Dobra, tutaj w sumie to wygląda rozsądnie, żeby teraz zagrać posiłki, zduplikować i wezwać dwie jednostki. Okej, już nie jest źle. Tutaj mamy 4 pasy, 5 pasów mamy w tym momencie utworzonych. Plus jakbyśmy mieli jeszcze Rocha, no to szóste, więc wygląda to całkiem, całkiem obiecująco. Pierwszej rundy raczej nie spodziewam się, żebyśmy mieli jak wygrać, ale tutaj widzę mocne karty już wrzuca na początku, plus jeszcze nie skorzystał z przewagi taktycznej. Ciekawa sprawa. Aż kusi mnie tutaj, żeby wrzucić wieżę. Chociaż może spróbujemy tutaj troszeczkę licznik na rozkazie sobie. Troszeczkę sobie spróbujemy licznik na rozkazie obniżyć. Spróbujemy może to obić. I później na rozkazie jeszcze dobić i ściągnąć wrzącym olejem. Myślę, że to jest to jakaś opcja, aczkolwiek teraz też jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że jeśli on spasuje, to raczej nie wyjdziemy. Okej, dobra. Zagrał gryfa, 15 punktów. Myślę, że tutaj w tym momencie należy spasować, bo nic więcej już w tej rundzie nie uciłamy. No, Dziki Gon ostatnimi czasy staje się coraz bardziej popularny. W sumie poza Wiedźmami to jest chyba najpopularniejsza w tym momencie talia potworów. Ale mam w planach niedługo wrócić do takiej, można powiedzieć, klasyki gatunku, jeśli chodzi o potwory. Czyli utworzyć sobie talię ze smorzycą na pożeraniu, która taka, można powiedzieć, była pierwszą talią, jaką grałem w Gwinta, od której zaczynałem moją przygodę. Tutaj nam się dwie karty przydadzą, żeby mieć tak naprawdę pod scenariusz, pod aktywację, jakby trzeba było. No, Pawetta wiadomo do przeniesienia, Wyjomir też się przyda. Okej, spasował, czyli tak naprawdę trochę nam ułatwia zadanie w tym momencie. To dobrze, to dobrze, to miło z jego strony. Będziemy mogli w sumie zacząć od pasów, potem Wojmira zagrać. No a potem sobie jeszcze jechać ze scenariuszem, chyba że teraz dociągniemy na przykład scenariusz, co by było super, albo jakbyśmy dociągnęli Rocha, to też by... Okej, mamy pasy. Boję się, że tu właśnie będą drugie pasy i zwiadowca, no. Nie do końca tego chciałem, nie jest to najlepsza wersja tego, co mogliśmy dobrać, ale no to nic, spróbujemy jeszcze tutaj dotworzyć może jedne pasy dodatkowo. Okej, Glak, czyli pewnie będzie zaraz tutaj jakiś zimno starał się utworzyć. No to nic, zawsze jeszcze jedne pasy się przydadzą, bo dodatkowy punkt i pancerz.
Więc myślę, że nie będzie aż tak źle. Dobra, to zawczasu. Zagrajmy sobie to prewencyjnie. Tutaj fajnie, że wrzucił to do dalekiego rzędu, bo zaraz jak wróci scenariusz, to się pojawi nam trebusz i on będzie obijał sobie tutaj spokojnie tego mglaka. No chyba, że tutaj jeszcze nie będziemy mieli skąd rycerza, chyba że z Królestw Północy, nawet Straż Radowida, która nam pozwoli dodatkowo wzmocnić tą strukturę. Dobra, tutaj tak naprawdę myślę, czy teraz nie zagrać balisty. Nie, dobra, zaczniemy, że tak powiem, konwencjonalnie. Zaczniemy od scenariusza. I na razie niech tam powolutku obija nam tego mglaka. Mamy jeszcze jeden removal, także gdyby któraś jednostka się znacznie wzmocniła, to możemy na spokojnie ją sobie usunąć. Bez większego problemu. Okej. Karta dzikiego gonu. Załoga. Dobra. No czyli właśnie, będzie mroził, będzie mroził. Okej, no niech mrozi, niech mrozi, nie mamy z tym problemu. I tak naprawdę możemy ten rozkaz już odpalić, żeby nam szybciej później jeszcze ten taran wrócił do użycia. Zobaczmy, jak tam z licznikiem. Potrzebujemy jeszcze dwa razy użycie rozkazu. No to idealnie. On teraz nas tutaj będzie dosyć mocno obijał, dosyć mocno nas będzie chciał tutaj zmrażać. Ale to się nic nie dzieje. Dobra, wieża nam od razu utworzy fajne punkciki. Dodatkowo nam wejdzie bombardowanie. Super. Obijmy sobie stopniowo. Ok. I wpadła nam już dodatkowa karta za 5 punktów. Super. Dalej będzie mroził. Będzie nas tutaj mroził, będzie nas chciał naprawdę tutaj potwornie obijać. Ale tutaj nie myślę się tym przejmować w żaden sposób. Z tego powodu, że tu będę chyba chciał wyciągnąć jeszcze wzmocnioną balistę jeszcze raz, żeby mieć ją pod to bombardowanie, żeby to bombardowanie nam weszło za solidną ilość punktów. Wtedy ono nam wejdzie za 5, 6, za 10 punktów nam wejdzie to bombardowanie. Dobra, poprzenosił, powzmacniał, ok. Jaką on tam jeszcze może mieć złotą kartę? Zastanawiam się. Ok, czyli taki w sumie trochę pusty ruch.
No ale to nic, tutaj poobijamy go. Wyciągniemy to jeszcze sobie tutaj wrzucimy. Mamy więc dodatkowy jeszcze strzał. 8 punktów. Dobra. Wzmocnienie jakieś zapewne będzie. 10. Wychodzi na lekkie prowadzenie, ale to nic. Teraz zaczynamy, można powiedzieć, nasz festiwal punktowania i siania spustoszenia u niego. Dobra, będziemy mieli jeszcze dwa strzały plus removal. Zobaczymy, który mglak, czy jeszcze jakaś inna karta się może wzmocnić w znacznym stopniu i ją sobie usuniemy. Plus jeszcze możemy coś obić. Ok, 4. Dobra, 6 na remisie. No nie jest to zbyt obiecujące to, co się dzieje. No i zobaczmy, czy wystarczy, czy nie wystarczy. Co zachował jeszcze na ręce. Dobra, zniszczy nam, ale to i tak zabraknie. Zabraknie mu niewiele, bo niewiele, ale zabrakło. Dobra, udało się wygrać, czyli jednak Królestwa Północy można powiedzieć, że są jakimś gwarantem zwycięstwa. Ta talia jest troszeczkę taka, można powiedzieć, ani nie metowa, ani nie antymetowa. No już od dłuższego czasu nią gram. I tak naprawdę niezależnie od tego, jaki jest sezon, jakie talie są na topie, jakie talie są w modzie, to ona jednak przynosi oczekiwane rezultaty. A jaka jest wasza ulubiona talia Królestw Północy? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie oczywiście o łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku, aby nie przeoczyć kolejnych filmów. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, cześć.